Wow, jeszcze jedno zdjęła. Niezła. Super, dziewczyny tak sobie właśnie załatwiają tematy. O, proszę bardzo. Zero skupienia, gadka szmatka.
Ja już w życiu.
Tak. Z metrem nawijka. Waśniewska właśnie występuje w skoku dosiężnym. Dawaj. O, panie. Poszła.
Szacun, na.
Oj, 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 oj. Jeszcze się poprawiła. What is this? Pięknie. Mega wysoko, co? Jeszcze jedno zdjęła. Nieźle. Jeszcze jedno zdjęła. No, pięknie, naprawdę.
Dawaj, dawaj.
No, tutaj Waśniewska chyba tutaj idzie na rekord. Tak, rocznik starsze skakały tutaj. Zobaczymy, co Gruszfeldowa pokaże. O, Grusz, Gruszfeldowa. What is this? I tak podobnie jak Waśniewska, ułamek mniej, ale idzie, no równo idzie. Je. Zdjęła jeszcze jedną. Dziewczynki, mogę przeprosić was, bo ja tu nagrywam? Dziękuję. O jacie. No. Nieźle, co?
No, za, za daleko się odbiło.
I pacoszka, i pacoszka, i pacoszka. Dawaj, i pacoszka, dawaj. Dawaj. No wyżej troszkę.
Albo na leworęczna, to z drugiej strony.
O właśnie.
Nie rozumiem.
Dawaj. Dobrze, no super. Już tak te niebieskie zdejmują drugie, to jest już y, bardzo dobry wynik. Dawaj jeszcze. No, popraw się jeszcze.